Co można usłyszeć przez niewyciszony mikrofon na komisji do spraw Pegasusa? Miażdżące zwycięstwo Tomasza Sakiewicza w wytoczonym mu procesie przez byłego marszałka Senatu i ostra wymiana zdań między Krzysztofem Stanowskim a poseł Anną Marią Żukowską. A na koniec kącik opinii. Porównamy kiełbasę Krysztopy z kiełbasą wyborczą uśmiechniętej koalicji Donalda Tuska. Lecimy! A zaczynamy od ostrej wymiany zdań na X. Stanowski kontra Żukowska. Jak podał portal kr24.pl, w Zakopanem likwidują boisko, na którym odbyły się dziesiątki turniejów dla dzieciaków z całej Europy. Przez boisko API Arena przewinęło się około 78 tysięcy dzieci. Dziś obiekt znika z powierzchni ziemi. Pewnie powstaną tam nowe apartamenty pod wynajem. Do sprawy włączył się Krzysztof Stanowski, który zapytał na X. Pani poseł Żukowska, czy to prawda, że aktywnie zaangażowała się pani w likwidację boiska w Zakopanem? Boiska, na którym odbywały się turnieje dla dzieci z całej Europy? Podobno za bardzo darły mordy i mają tam powstać apartamenty. Poseł Żukowska. Boiska, które stanowiło samowolę budowlaną i na którym piłkarzom groziło, że spadnie im na głowę oświetlenie. Stanowski. W artykule odnoszą się także do tego zarzutu. A teraz miażdżące zwycięstwo Tomasza Sakiewicza w wytoczonym mu procesie przez byłego marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego. Oto szczegóły. Jak czytamy na niezależna.pl, zwrócić należy uwagę na pewien zasadniczy element. To nie Tomasz Grodzki ma proces wytoczony przez organy ścigania, który dotyczy łapówkarstwa, tylko dziennikarz ma wytoczony proces za to, że miał odwagę o tej sprawie pisać wprost. Więc chociaż cieszy owa wygrana i uniewinnienie, to jednak trzeba podkreślić, mamy do czynienia z uniewinnieniem tego, który o łapówkarstwie pisze i mówi, a zatem jest to element gorzki. Sprawiedliwość nadal nie zatriumfowała do końca, bo nie ma procesu, który na naszych oczach powinien się toczyć. A sam Sakiewicz zaraz po ogłoszeniu wyroku uniewinniającego napisał krótko: wygrałem dzisiaj z Tomaszem Grodzkim. A na koniec Joanna Kluzik-Rostkowska, która zapomniała o włączonym mikrofonie i powiedziała, co myśli o komisji do spraw Pegasusa.
Joanna Kluzik-Rostkowska, reprezentująca KO w tzw. Komisji do spraw Pegasusa, zapomniała, że jest blisko włączonego mikrofonu. Podczas przesłuchania byłego funkcjonariusza CBA powiedziała przewodniczącej Magdalenie Sroce PSL, co naprawdę myśli o zadawanych świadkowi pytaniach. Posłuchajmy.
Nie odłączyła nam dostępu do żadnego systemu kontroli operacyjnej.
Ja już tego nie chcę, bo przyszło.
Zanim przejdę do kącika opinii, jeszcze kilka waszych komentarzy z zeszłego tygodnia. Antoni Pilarek. Tak nieudolnego otwierania konserwy jeszcze nie widziałem. Zgadza się, ja też nie widziałem tak nieudolnego otwierania konserwy. Karom, powinien pan przeczytać, w jaki sposób otwiera się puszkę z surströmmingiem. Zgadza się, następnym razem się poprawię. Goldie, co to za content z tą szklanką wody? Sam nie wiem, ale już się przyzwyczaiłem. A teraz moment, na który wszyscy czekali. Będę porównywał, co jest bardziej mięsiste, kiełbasa Krysztopy czy kiełbasa wyborcza Donalda Tuska. Kiełbasa Krysztopy. Surowa, długo dojrzewająca kiełbasa z Podlasia. Zobaczcie, jak się łamie. Pachnie prawdziwym mięsem. Smakuje uczciwie. Wszystko w niej jest takie, jak podali na etykiecie. Szkoda, że tego nie jesteście w stanie poczuć. Rewelacja. Donalda Tuska. Przejdźmy może do kiełbasy wyborczej Donalda Tuska. Niestety nie widać jej, bo już po wyborach. Dużo pustych obietnic, niespełnione 100 konkretów. W ustach pozostaje niesmak i to raczej kiełbasa dla tych, którzy lubią coś niewidzialnego na talerzu. Ja zostaję przy kiełbasie Krysztopy. Pozdrawiam serdecznie redaktora naczelnego portalu Tysol i zapraszam Was do pisania komentarzy. Widzimy się już w przyszłym tygodniu. Cześć!